Siema, cześć, witajcie, tu Szymxhd.
I Maxi.
Ale ty jesteś niepotrzebny do tego odcinka.
W zasadzie to ja się cofam.
No i w każdym razie dzisiaj sprawdzimy, ile warte jest moje konto w Fortnite. Zobaczmy najpierw od skinów. Ten był w karnecie. Ten był za darmo, ten za darmo. Znaczy ten w karnecie, karnet. Ten też był za darmo. Karnet, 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 karnet. Ten był w zestawie.
W sklepie.
Nie pamiętam dokładnie za ile, ale chyba za około 36 zł. Ten był w karnecie, w karnecie, w karnecie, karnet, karnet, karnet. Te wszystkie były w karnecie, karnet. W karnecie wszystkie. Absence kosztował 14 zł, to już dodać 36 to 50 zł wychodzi. Ta kosztowała 16, czyli 66 zł za skiny. Plecaków nie kupowałem. Kilofów też nie. I nic takiego innego. Do emotek możemy od razu przejść.
Kupowałeś?
Ja kupowałem, chłopie.
Jakie?
No mówię, kupowałem.
Właśnie.
Emotki. Bo tych graffiti i tym podobnych nie kupowałem. Ta była w karnecie, ta za darmo, ta w karnecie obecnym. Ta była za 500 fałdolców, ta za 500 to już 1000 wychodzi, ta w karnecie 1500, bo to też za pół tysiąca. Ta była za 200 to 1700. Ta w karnecie, w karnecie, w karnecie, w karnecie, w karnecie, w karnecie, nie, ta była za darmo. Ta była w karnecie, ta też była w karnecie, wszystkie te były w karnecie. Ta też, ta też, ta była za darmo, ta w karnecie, ta za 200 to 1900 wychodzi.
Kogo to
Która?
Ta, co się ładujesz?
Ronina.
Jakiego?
No zaraz ci pokażę. 1900 fałdolców, wszystkie te, o właśnie, przed chwilą odblokowałem to. W każdym razie, no, wszystkie te były w karnecie. Ta była za 100 fałdolców, to 2000 fałdolców wychodzi. No, ta była za 200 fałdolców, to 2200. Drużyna burgerów to 2400. 2600. 2800 za darmo.
Tam drużyna burgerów, a nie pomidor.
No, tak. I w sumie wychodzi, to też za 200, to w sumie wychodzi, że za same emotki wydałem w sumie równe 3000 fałdolców.
Ale to nie wszystko, bo jeszcze karnety są. Grałem od 8 sezonu rozdziału drugiego, ale wtedy jeszcze nie miałem karnetu. Czyli karnety od pierwszego sezonu rozdziału trzeciego to 950 razy 5, 950 dodać 950 to jest 1900, dodać 1900 to jest 2800, nie, co ja mówię, 3800, dodać 950 to 4750 za karnety, 66 zł za skiny, dodać emotki to wydałem 7750 faldoców i 60 ileś tam złotych. 66 złotych. 7750 faldoców i 66 złotych. No, czyli całkiem bogate to konto jest już. No i to by było dzisiaj na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.